A dzisiaj rzucamy mięsem. A właściwie rzucamy mięso, bo ostatnio na polskim rynku mnóstwo jest produktów, które mają mięso udawać. Po pierwsze są podobno zdrowsze, po drugie są mniej kaloryczne, a po trzecie lepsze dla środowiska. To dzisiaj ślepy test, czy się zorientuję, co jest mięsem, a co mięsem nie jest. Zacznijmy od tego. Trochę mocno przypalone, ale smakuje jak mięso z kurczaka. Ten smakuje trochę mniej jak mięso z kurczaka, ale różnica jest bardzo mała. A i to był ten mięsny. Ta moim zdaniem nie jest z mięsa. I to czuć. I zgadza się, ta jest mięsna, ta jest niemięsna i tutaj różnica jest bardzo duża. Podobne z naciskiem na to, że bardziej mięsny jest ten. I tak, i to jest mięso. I tak się wygląda po jedzeniu burgera. I trzeba przyznać, że to wypada najlepiej, dlatego że przy tylu dodatkach po prostu człowiek jest się w stanie dać sam oszukać. To jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda w środku. To jest burger bezmięsny i rzeczywiście wygląda i konsystencję ma mega przypominającą mięso. A to jest klasyczny burger wołowy. Też bardzo przypomina mięso. Tutaj absolutnie nie ma dobrej odpowiedzi, co jest lepsze. Mięsne czy bezmięsne. Więc żeby pogodzić opcję wege i mięsożerców, najlepiej po prostu zrobić tak.